Jest uczciwy.
Nie. Nie jesteśmy.
A tak naprawdę nie. Tak naprawdę moim boyfriendem jest Kseno, hehe. I tak.
O shit.
Skocz sobie tutaj, nie będę cię atakować. O Jezu!
<laughs> Nie, nie będą cię atakować! W biegu ciebie i pękła ściana! <laughs> Zajebiste. <laughs> Co ty robisz? Przestań. Nie, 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 nie duś się nawet. Przestań, kurwa. On nie robi tego specjalnie, to jest najgorsze.
Kontynuując, taki mały Travisek miał taką rozkminę, że żeby zrobić Balbinie na złość za to, że mu pogryzła jego ukochane Krono. No i zjadłeś mi mojego guzika! A nie on.
No właśnie, mój guzik, gdzie on jest?
Mój guzik!
Ej, gdzie on gdzieś tu wypadł?
Puru, puru! No i zginąłem!
Moje! Jezu, jak robię! Co ja robię?
Mały Travisek postanowił wziąć wtyczkę od kontaktu od żelazka i wsadzić Balbinie głęboko w dupę.
To ty byłeś złym dzieckiem, ci powiem.
Byłem bardzo złym dzieckiem.
<laughs> O, to nie chciałem, to myślałem, że jesteś tym, jesteś jednym z nich.
<laughs> Przestań!
Tak wyglądasz w sumie.
Bo co, bo murzyn?
<laughs> Nie no, skądże? Ja i rasista?
To ja staram się autentycznie nie celować po tobie i nie trafiać w ciebie. A ty tak kurewsko. Kurwa.
A widzę, że ten biurko ci przeszkadza tam troszeczkę.
Zerci.
<laughs> Dobra, chodź.
Tam jest na prawo niewinna mała aspirynka, trzeba ją podnieść.
No, a zaraz ją podniesiemy. I tak właśnie sobie rozmawialiśmy i doszło do tego właśnie, że...
Aaaa!
Doszło... O! Jak słyszycie. A! Ej, otwórz mi te drzwi!
W dupę se otwórz.
<laughs> Otwórz mi te drzwi! Muszę stąd wyjść.
Ja już se tu poradzę bez ciebie. Zawsze sam.
Ale ja tu mam problem! Taki malutki.
Zawsze masz problem.
Taki problem niecierpiący zwłoki. Otwieraj te drzwi, kurwa!
No to sam se zwolku.
O, dobra.
Problem niecierpiący zwłoki. Przepraszam. W ogóle kiedy kolejny odcinek w Broforce?
Dzisiaj o 16, czyli już jest na YouTubie.
Ej, kurwa, bo <laughs> wychodzę z tego studia.
<laughs> Ja wychodzę z tego live i idę oglądać Broforce. Ej, gdzie ja jestem?
Ej, takim magicznym sposobem, po chuj to mówiłeś, teraz takim magicznym sposobem stracisz 20 widzów na Twitchu.
Tylko że już jest 14. Mam nadzieję, że nie wyjdziecie.
<laughs>
<laughs> No i właśnie tak sobie rozmawialiśmy z tym naszym Diegiem i Travisem o tych starych czasach i pierw wcieliły się gierki. Nie, pierw miecze, nie, pierw gierki, później były miecze, nie? Te stare miecze.
Tak.
Najpierw patrzyliśmy na gierki takie fajne z dawnych czasów, jak na arcade'ach się grało za żeton. Wy możecie tego nie pamiętać, ale za moich czasów i Travisa, jak było się mniejszym, to się chodziło do IMAXa czy jakichś tam innych rzeczy, tylko po to, do jakichś centrum handlowych, tylko żeby wejść do salonu gier, gdzie arcade'y stały i właśnie grało się za żetony, za złotówkę był jeden żeton, kupowało się żetony od takiego żeton mistrza i grało się po prostu za żetony w takie gierki arcade'owe, które były epickie. Metal Slugi i inne takie klasyki, o których raczej nie będę wspominał.
Time Crisis 2.
Time Crisis 2 dokładnie.
House of the Dead.
To było, no, The House of the Dead to po prostu były genialne gry, jak się grało we dwójkę. Jak się trzymało tego wielkiego, kurde, plastikowego pistoleta, który był ciężki swoją drogą, bo był z metalowych części.
Trzeba było go trzymać jak karabin, o Jezus.
Dokładnie.
A nie...
I trzeba było go od ekranu odsuwać, żeby przeładować, to było genialne. Jeszcze pod spodem miało się stopę, taką, którą się wciskało, żeby wychylać się za ściany i strzelał do tych zombiaków. To kurde było tak genialne.
Tak, ale to było w przypadku niektórych gier jak Time Crisis, bo się w przypadku to zależało od mechaniki, bo na przykład właśnie w niektórych tych shooterach było tak, że nie mogłeś uniknąć tego, żeby przeciwnik cię zaatakował, strzelając w niego większą ilość razy, żeby go zestunować. Tak było w House of the Dead, ale były gierki jak na przykład Time Crisis 2, gdzie były mechaniki chowania się za ścianą. Kiedy przeciwnik widać, pokazywało się takie kółko nad przeciwnikiem, że to była informacja, że on zaraz strzeli. I wtedy musiałeś się schować. I jednocześnie kiedy się chowałeś, to też przeładowywałeś. I po prostu napierdalaj tyle, ile się dało.
Mhm.
No i to był ten element, że naprawdę te gry były po to, żeby się grało w nie najdłużej, jak tylko się dało.
No a później się okazywało, że z 50 zł zrobiło się 50 żetonów. <laughs> I się siedziało w tych kurde. What? Travis, żyj!
I żyję.
Co, czemu się zginął?
No bo strzelałeś we mnie!
Nie!
Przestań!
Stanąłeś w miejscu i umarłeś nagle, ej!
No bo tu jest zerowy respawn, znaczy nieśmiertelności po czasie.
No tak, w sumie racja.
Bo tak ustawiłem. Ale to był błąd. Właśnie dzięki temu jesteśmy tak zajebiści gracze, że już straciliśmy 70 żyć.
<laughs>
Zróbmy kurwa let's play z tego na takim poziomie trudności na kooperacji. Chyba to będzie najdłuższy let's play, jaki kiedykolwiek będzie pokazany na europejskim YouTubie. To będzie...
To let's play miał 800 odcinków.
Witamy w 448 odcinku, zaraz postaramy się przejść...
<laughs>
Zaraz, jeżeli będzie dobrze nam pójdzie, to postaramy się przejść kurwa pierdoloną drugą misję w Aztekach, no. <laughs>
Byśmy się zabijali bez kitu. Ale nie, coś takiego można by było. Znaczy będę zrzucał te z live'a, więc nie będzie trzeba coś takiego zrobić.
Tak, bo w sumie tak.
Będziemy przechodzić tą grę na live'ach całą, więc później będziemy grać w First Encounter, który Travis bardzo lubi i woli od dwójki. Też mamy, czy ja miałem plan nagrać, znaczy nagrać, zagrać na live'ie w Serious Sama 2. Żadne drugie starcie, tylko dwa, po prostu dwa.
Ten cukierkowy, który jest okrzyknięty takim gównem, bo jest gównem w postaci otoczki, ale jest kurwa tym samym Serious Samem, jeżeli chodzi o mechanikę gry.
No. On jest bekowy. Tak, dokładnie. To samo, to samo. Czyli wyjdziesz przed sobą miliard potworków, weź pukawę największą, jaką masz, i zacznij strzelać. Chodź tędy.
Ej, ja pamiętam, że tu gdzieś był sekret, jak się jakąś ze ścian rozwaliło.
Ej, ona powinna być bardziej szara, znaczy bardziej ciemna.
Mhm. Ale znaczy, wiesz co, w wersji HD akurat nie ma to większej różnicy.
Są ciemne też, wiesz? One są bardzo uszczególnione tutaj też.
Powiadasz? To dobrze.
No, no, no. To też jest pokazane właśnie w tym, w Karkandzie.
A może
Jak grasz w First Encounter.
Tylko właśnie tutaj nic nie widzę.
Karkandzie?
No, czekaj. Jak...
Karnaku!
Karnaku, o właśnie.
Karkandzie?
Nie wiem czemu, za dużo Battlefielda 8, sorry.
U, Battlefield 8? A kiedy seria?
A jutro?
O Boże! Nie mogę się doczekać.
<laughs> Koop z znajomymi youtuberami i inne sprawy.
Tak, Gimper będzie pierdolić o tym, jaki to on jest sprawiedliwy na YouTubie i jak bardzo edukuje młodych homoseksualistów na temat homoseksualistów. <laughs>
Homoseksualistów.
A i wystąpi w TVN i będzie pierdolić o tym. Przestań!
Chodź, chodź, chodź. A w ogóle tutaj może być jakiś secret, nie?
Nie, nie, tu są tylko Żydka. Ale kurwa, jak Boga kocham, pamiętam, że jest tu taki fajny secret, gdzie się idzie na plan filmowy z walki z Uksanem trzecim z pierwszego starcia.
Ej, to nie jest tutaj, to było gdzieś dalej.
To jest w tym, przed bossem właśnie z tej planszy.
Chodź tutaj z ten, co jest taki jeden mental wielki, jest taki plan.
Tak.
No to nie jest tutaj, to gdzieś indziej było, na pewno.
To jest to... Zaufaj mi, nie, ja nie przechodziłem tego tak dawno.
Dobra, chodź.
Gnoju.
<laughs>
Kurwa, będzie się pizdrzyć, muzdrzyć.
To było gdzieś, ale na pewno nie tak szybko.
To była rozwalalna ściana.
To...
Tego jestem pewien.
Ta, to jest pewne, akurat to ja wiem.
Właśnie taki fajny żart zrobiłem znaczy nie feministyczny, szowinistyczny, że jak dziewczynki... Przestań!
<laughs> Uważaj, uważaj co mówisz, bo Arlinek jest feministką. ZoQ Drwal. To nie ja, Travis zniszczył drzewa. O shit, dobra.
Jaki Arlinek? Co to Arlinek?
No, to jest Arlinka, ja ją nazywam Arlinek, bo jest tak śmiesznie po prostu. To jest dziewczyna, to jest kobieta, która nagrywa na YouTube i sądzi, że dziewczyny najlepiej się bawią przy grach.
A kto to jest?
Nie ma facetów, którzy się dobrze bawią przy grach. Bo my się denerwujemy.
Aha.
<laughs>
No, przepraszam, co? Jest różnica między denerwowaniem się takim, że coś cię wkurwia, a denerwowaniem takim, że ach, ci się nie udało, no nie? Ale chcesz dalej kontynuować.
Znaczy wiesz, ona sobie takie żarty robi, nie?
A, to dobrze. Nie, bo już spotkałem w swoim życiu tyle feministycznych zagrajmerek, że dosłownie mam już w dupie wszystko i ich zgwałciłbym najlepiej wszystkie.
<laughs> Nie no.
Chociaż nie, bo one by tego chciały w głębi serca.
Tak naprawdę nie jest feministką, ale ja ją tak dla żartów nazywam.
To tak, zrobiłem taki żart, że jak dziewczynki miały lalki Barbie, to my mieliśmy Bionicle i my byliśmy tą lepszą rasą na ten okres, ponieważ my musieliśmy zbudować od podstaw tego swojego Bionicla i on miał więcej funkcji, pomysłów było z nim związanych, niż taka lalka Barbie, która już była od razu zbudowana i gotowa.
<laughs> I jedyna funkcja, do której ona się przydawała, to przykładanie ustami do Kena, kurwa.
<laughs> Który i tak nie miał genitaliów.
Który się uśmiechał. A
I w ogóle gender bender już od samego młodego wieku.
ty to musisz zawsze akurat wziąć ten temat pod uwagę, nie? Wszystko można powiedzieć, ale od razu nie miał jądrów.
No bo nie miał jądrów.
Ja nie wiem, ja się nie bawiłem tym nigdy.
No kurwa, dałeś pomysł, że trzeba przedstawić go do jądrów Kena, no to mówię o temacie jądrów.
Ja mówię, nie mówię do jądrów, tylko do kurde, do ust głąbie ty.
A, uf, dobra, przepraszam. Te dwa organy jednak trochę mi się mylą jeszcze.
No.
<laughs> I właśnie Bluża mnie okrzyczał, żebym wszystko tylko o jądrach. No, Bluża, podobało ci się, więc.
<laughs> Ale to ja nie wiem takich rzeczy.
Element jest... No, mnie się podobało, on po prostu się krztusił, tyle w temacie. Tak czy siak.
Ja zawsze lubiłem się czołgać.
I zrobiłem taki żart.
Ej, ja też się lubiłem bawić czołgami. To też jest pewna fajna historia z tym związana, ale dobra, Travis, kontynuuj. Chodź, chodź tutaj, pójdziemy tutaj teraz. Albo czekaj. O Boże, przyjacielu! Za tobą!
Ta, na pewno.
<laughs> Dałeś się wrobić, dałeś się wrobić!
Jak kurwa dałem się wrobić?
Ej, nie strzelaj do mnie!
Jakbym się obrócił.
Nie wchodź tu nawet! Ja tu stoję i nie zawaham się użyć.
Jakbym się obrócił, to bym się dał nabrać. A nie kurwa jak...
Ty! Kurde, ja tych drzwi pieprzonych nie mogłem otworzyć. Kurwa.
Jak ci się kurwa nie zawaham umrzeć, to... Jakbym się obrócił, to bym się nabrał, a ty mi po prostu wyjebałeś w plecy pełną serię z magazynka.
Dokładnie, dokładnie tak było, jak mówisz. I odpowiadając na... O właśnie, Bluża, weź mi tu pisz na Steamie jakieś najciekawsze pytania, które się pojawią na live, bo będzie mi tak wygodniej.
A no? To jest dobry pomysł.
I tak właśnie typu takich czołgi, czy coś takiego, o czym mówimy może.
Przestań! Ja wiem, jaki to jest...
Ale wziąłeś mój talarek. Ja mam w awatarze talarek, moje talarek.
Nie zabijaj mnie, bo mnie daleko spawnuje. Widzisz, gdzie ja jestem?
Nie? <laughs>
Skurwa na ilość metrów.
Nie widzę metrów. A widzę! 130 kroków, nie metrów jak już. Dobra. I właśnie kontynuuj swój wywód tam o tym wszystkim, bo ja chcę też wziąć jakiś temat pod uwagę.
I że mój żart był taki, że ZoQ nawet cisnął z niego bekę, więc jego też możecie opierdalać, drogie widzówki? Widzówki? Nie. Drogie kobiety widzowie.
Wicki.
Nie. Kurwa, to też źle brzmi.
Wicki. Wicki po prostu mów.
<laughs> Wicki dziewicki. I że kobiety to jednak była gorsza rasa, ponieważ ich zabawki były już od razu zbudowane, a od nas wymagana była inteligencja, więc system polityczny wymagał od tego, żeby kobieta nie myślała i siedziała w kuchni.
<laughs> Ej, od samego początku, nie?
To od samego początku.
Co robi pięcioletnia córka matki? Kurwa, kula pierogi na święta. <laughs>
Ale nie, bądźmy szczerzy, że jednak trochę jest w tym trochę prawdy, bo zobacz, my mamy zabawki pokroju, że wojna i mordowanie, bo jesteśmy robieni na żołnierzy już od najmniejszego wieku.
No, takich soldierów, kurde.
A kobiety mają zabawki pokroju, że dziecko robi sztuczną kupę czy siku i to jest zabawa dla niej niesamowita, czy jest robiona na rozpłód i ewolucję i w ogóle wszystko. No to jest straszne.
Żeby, tak, żeby dzieci w przyszłości zaczęły ewoluować i miały skrzydła na przykład.
Ewolucję, Boże, co ja pierdolę. Na rozwój, reprodukcję. No nie?
Nie, ja nie powiedziałeś dobrze, tylko ja tak powiedziałem teraz.
A, dobra.
Ej, patrz, budki, kolego. Godą.
Rozdupcich.
No i właśnie, a propos tego, nie wiem o co chodzi. ZoQ, jak wspominasz Lego? Lego, powiem ci, no miałem dużo Lego, ale jakoś zero specjalnych wspomnień z tym. Lubiłem bardzo z tego budować statki i wielkie karabiny. Takie, znaczy, wielkie, no. Nie miałem aż tyle klocków, żeby budować bardzo duże karabiny, ale budowałem jakieś takie poręczne pistoleciki z tych klocków. To było fajne.
No chyba, że on ma na myśli właśnie z Lego, nie Lego ludziki malutkie, tylko Lego w postaci Bionicli, tylko nie sprecyzował.
A nie, nie, z tego co widzę, to jest Lego. No to Lego to są klocki te małe. I nie bawiłem się nigdy tymi małymi żółtymi ludzikami, tylko samymi klockami. Jakoś nigdy nie lubiłem tych ludzików.
Ja odkąd miałem gierkę Lego Racers, którą może pamiętam.
O, ile grałem w Lego Racers? Kurde, to była pierwsza gra z motywem, gdzie mogłem sobie sam zbudować ten samochodzik.
Tak.
Nie wspominamy od razu o tym, że...
Zawsze musiałem wpierdolić pizzę na samochodzik, pamiętasz?
<laughs> I w ogóle te power-upy, które są niezapomniane, kurde, które się...
Tak, zielony to było przyspieszenie, ale wiesz, kurwa, jeszcze trzy białe klocuszki, no nie, to każdy klocuszek to ulepszenie danego power-upa.
O! Dokładnie. Kurde, to było takie świetne i ta muzyka niezapomniana. I ogólnie nie będę tu mówił, że Mario Kart był...
Przepraszam, przypomniała mi się nuta. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty.
Tak! Ale jak kurde...
Kurwo!
Już przestań.
<laughs> Mogłeś poprosić.
<laughs> <laughs>
Ja muszę się wracać, taki kawał. Mato jebana.
Wolałem cię zabić. O shit.
Ej, w ogóle to przez to chyba, że murzynem.
Nie! Nie.
A widzisz, zabolało, co?
Dobra. Tam w ogóle. Właśnie też strasznie dużo się wygrało i wszyscy mówią, że wszystkie takie typu gry karty są zerżnięte od Mario Kart, bo Mario Kart był pierwszy.
Dupa.
No, był może pierwszy, ale niekoniecznie musi być zerżnięty pomysłem, halo.
Wiesz co, nie, nie, nie. Nie można powiedzieć, że pomysł go-kartów i wyścigów go-kartowych jest zerżnięty, bo to tak jakby powiedzieć, że FIFA, a nie wiem, jakie są, Pro Evolution Soccer, że Pro Evolution Soccer to zerżnięcie z FIFA, bo też ma piłkę nożną.
Nev Star Soccer.
No ja pierdolę, wyścig go-kartowy to jest dyscyplina sportu i to jest motyw. To, że on występuje w innych formach, że na przykład Lego, a drugie, że Mario, no to nie ma większego znaczenia. Jeden jest pod Mario, drugi jest pod to.
No ale wiesz, to jest w teorii, ale wiesz, jak robią kurwa społeczności i fandomy różnych gier. Zobaczą tylko choćby miesiąc albo dzień, w którym gra była wcześniej wypuszczona i o! To ta gra twoja jest gówniana, bo jest ściągnięta od mojej i tak naprawdę jest do dupy, bo ja tak naprawdę nie wiem, czy jest do dupy, ale wolę moją.
Tak, i komentują to dziewczyny, które potem oglądają takie let's play jak Devil May Cry 4 i pytają się, czemu jest hamulec na mieczu.
<laughs> Żeby hamować akcję!
Żeby hamować! <laughs>
<laughs> To jest właśnie po to.
O Boże. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to wejdźcie w tym momencie na szybko na drugi odcinek mojej serii z Devil May Cry 4 i tam jest pierwszy komentarz, że miecz Nera ma po prostu osłonę na rękojeść, która jest po prostu długim kawałkiem metalu, no nie? No najnormalniejsza w świecie.
Czemu kurwa się patrzyłem ci prosto w oczy?
Za tobą była mucha.
Ja ci kurwa muchę w dupę wsadzę.
Oh shit.
I jakaś laska tam się pyta, czemu ten miecz ma hamulec. Tak więc no, <laughs> zapraszam do kuchni.
<laughs> O Boże, ale to jest wredne.
Ja nie chcę naprawdę jechać po dziewczynach, ale kurwa są te triggery, które już powodują, że nie, już nie ma znaczenia, czy widz, czy że jestem zbyt brutalny, że mogła nie wiedzieć.
Tak.
Nie, to już jest kurwa zbyt duży poziom. To tak jakby się spytać, czemu Mario je grzyba, no to kurwa. Nie, ej.
Travis!
O Boże!
Co to było?
Że ma mumu! <laughs> Chodź tu! Dużo muszków małych.
Co to było? Ale ja widziałem tylko taką dupną i wybuchła.
Tak, jak ją się zabija, to takie milion malutkich się robi. Widzisz to, co mnie goni?
Nie.
No chodź, przybliż się ryja. Widzisz, jak to lata?
Co jest grane? Ej! What? Przybliż ryja w ogóle. Co to za chmara gówniana na mnie wyskoczyła? What? I ogólnie tak chciałem się ustosunkować. Przestań! Ej, patrz tu! Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
To twoje takie, co to za chmara gówniana? Boże!
<laughs> Ej, nic się nie stało, to była pigułka. Ej, shit, to małe gówno, no weź to! Gdzie to jest?
To jest malutkie, taki jest zamysł tego sekretnego bossa, że się zabija jedną wielką i ona szybko umiera i takie bum. O, sekretnie.
Czyli właśnie o tym chciałem ci powiedzieć.
Wchodźmy przez drzwi, jebać to.
No. I ja się tak ustosunkuję do tego, co powiedziałeś przed chwilą, że akurat kobiety i ten. Ja tak też potwierdziłem, ale to działa we wszystkie strony, że ludzie mają po prostu swój trigger, na który ktoś przeciągnie ten, znaczy no ktoś go przedstawi i automatycznie masz takiego wkurwa, że nie potrafisz się pohamować, nieważne czy to jest facet czy baba.
No.
To akurat tutaj nie ma znaczenia.
Jeżeli ktoś ma kiepskie angielski, to już nie pogardliwie, to trigger to jest taki zapalnik na prostym tłumaczeniu, czyli chodzi po prostu o jakieś zachowanie, które możesz lubić daną osobę, ale jeżeli dany rodzaj zachowania nie lubisz i tak zajebiście i ta osoba to zrobi, to od razu już masz wkurwa na tą osobę. I to jest tak zwany trigger.
Dokładnie, czyli po prostu wdepniesz komuś na minę i no jest po prostu wybuch, no i tyle.
Jak
Najprościej mówiąc.
wdepniesz komuś na minę, Boże.
No można to tak nazwać, że wiesz, no po prostu napniesz komuś na ucho, no cokolwiek, nie, no to nie, chyba nie.
O. Ktoś ci nadepnie na odcisk.
O, w ten sposób. No i to jest najprostsze rozumienie tego, wytłumaczenie.
To jest mój odcisk.
Kurwa. Zabij tego demona! O.
Demomana. Demoman takes skill! <laughs> W ogóle co tam w tym Fortressie się dzieje?
Nieśmieszne. Nieśmieszny Team Fortress, żałosna gra, nikt jej nie lubi.
No i nie można jej nagrywać, bo nie ma kontentu do niej do nagrywania, tak jak mówi Tom Bowla, bo to wcale nie jest tak, że waszą serię wspólną ty i Tom Bowla oglądało się tylko dlatego, bo mieliście niesamowitą zabawę i to nie było niczym śmieszne momenty.
To zazwyczaj takie rzeczy się najbardziej przyjemnie ogląda.
Już wiem, już wiem, tam jest ten sekret. Tam po tamtej.
A, tak, to było tutaj. I tutaj jest taka kwadracik gdzieś w ścianie.
No. Taka kwadracik właśnie gdzieś w ścianie i trzeba go rozwalić.
Dokładnie. I wtedy będzie secret taki fajny i my będziemy się starać wam pokazać wszystkie sekrety,
Fajniejsze. O, takie pokroju, że o, amunicja to tam jebać, coś takiego, ale.
bo jest jeden let's play na YouTubie z tej gry z jedną zjebaną osobą, a z drugą spoko osobą i nie polecam wam tego, bo tam jest jedna zjebana osoba. Wiesz, o czym mówię.
Nie?
No, domyśl się. Gimper i...
A, tak! O Jezu, ale oni robią pierwsze starcie.
Chodź tu. No właśnie, o to chodzi, chodź tu. Patrz, co znalazłem.
Wiem, że... Nie, nie podnoś tego, bo zaraz będziesz.
Nie podniosłem tego.
Dobra. To jest to nieśmiertelność, tak?
No to jest złote. W każdym razie.
Tak, to jest nieśmiertelność, złota skóra. I bajer z tym jest taki, że lepiej to zostawić, bo będziemy niedługo mieć tu nawałnicę byków i wszystkiego co najgorsze.
Dokładnie.
Kurwa, która to była ściana? Nic nie przypomnę. A, tutaj, dobra. Proszę bardzo, znaleźliśmy. ZoQ.
Czekaj.
Zokuniu.
Taki system klocków w grach Terraria, Cube World itp. Komentarze typu to jest kopia Minecrafta z elementami RPG.
Jak można powiedzieć, że coś jest kopią Minecrafta? Minecraft ma tylko otoczkę graficzną, pikselową, ale bądźmy szczerzy, przed Minecraftem wyszło tyle pikselowych gierek i nikt kurwa nie mówi, że to jest.
To też jest głupie. W dodatku gierek, które były z piaskownicą po prostu.
Tak. Tak.
Bo Minecraft jest jedną wielką piaskownicą.
Sandboxem tak zwanym, czyli coś, co robimy. Proszę bardzo. I muzyczka jest nawet, posłuchajcie.
No jest. I to jest fajne nawiązanie do jedynki. Patrzcie, ta walka tutaj, nie? I ten Sirius tam malutki. Wezmę sobie snajperkę, czekaj.
Podobnie.
Zajebista sprawa! <laughs>
Wiesz, co by było zajebiste, jakbyśmy mogli pozabijać tutaj tych bossów. Czekaj, chyba jego możemy?
No nie da się.
Czekaj, wiem, że możemy coś rozwalić.
Da się.
Statek możemy rozwalić, proszę bardzo. Proszę, rozwaliłem, tutaj był.
No był.
Piłkę plażówkę.
Głośniki się da? Da się głośniki.
Tak.
A piramida się nie da, nie? Nie da się.
Piramidy się nie da, ale tutaj wywaliłem tą szufelkę. Tą kamerę jeszcze. Jeps. Krzesło pana reżysera. Jebło.
O, patrz, nawet lampę się da zniszczyć.
Ten mikrofon. Tak kiedyś się robiło filmy.
No, tak właśnie było i co ciekawe, można go rozjebać.
<laughs>
<laughs> Patrz, jaka rura wielka, lol. Ej, tu woda jest w ogóle.
Tak, bo to była piłka plażówka.
Heh, ale bajer.
No i to jest zajebiste, naprawdę.
No to jest ogólnie scena finałowa z pierwszego starcia. Nie? Będziemy kiedyś go robić, więc będziecie mieli okazję zobaczyć. W ogóle jakie to jest teraz urocze, jak te wielkie mechanoidy są, kurde, jak twój paluszek, nie?
No, ale wiesz ile, jak wymaga, bo zobacz, że jak przybliżysz, to te właśnie postacie, one mają stuprocentową tą obróbkę graficzną, że to jest po prostu pomniejszony piksel.
Tak. Tak, tak.
To jest kolejny taki element, który pokazuje, jak zajebisty jest właśnie Serious Engine. Bo w pierwszej części mieliśmy tą sferę, która się tak zajebiście poruszała. Tutaj pokazali, że potrafią pomniejszyć piksele diametralnie i wygląda to tak samo, jakbyś normalnie grał, no nie?
A w ogóle ten...
To jest Mental, nie? On się Mental nazywał.
Ten? Nie, Mental to jest ten, który wysyła te potwory. Ten się...
Tak, jak on się nazywał?
Ugzan trzeci.
No, on jest zrobiony w HD wersji, patrz, normalnie go takiego nie ma. Znaczy w pierwszym starciu jest.
No, ma polepszoną grafikę.
Ale fajnie wygląda!
<laughs>
Chociaż do pierwszego mam większy sentyment. Dobra, idziemy, bo nie ma co przedłużać.
Aczkolwiek fajny secret. Która jest godzinka? 16:38. Mamy jeszcze pół godziny.
No, mam jeszcze pół godziny niecałe, więc okej.
Spokojnie zdążymy bossa tu zabić.
No, będzie fajnie.
I to będzie boss, bossem będzie Krana z Rakshi.
Tak.
Dosłownie.
My jesteśmy dwoma Toa Mata z pierwszej części.
<laughs>
I teraz idziemy po power-upa, który nas zmieni w nuwy.
W sumie?
<laughs> Tak było właśnie.
Będziemy to Anuwa.
Jeżeli ktoś nie wie, to Toa Nuva to jest druga wersja i Toa pierwsi, Toa, jak, kurde,
Jeps. Boże! No.
Toa się w Nuwę zmienili poprzez to, że weszli do zbiorników z takim płynem, wiesz?
Tak, który był tym samym płynem, co miały właśnie brahaki w swoich głowach i miały te swoje krana. To jest ten sam płyn.
No i właśnie, no. To jest, kurde, strasznie dobre to jest. W ogóle mamy bossa tutaj przed sobą, a ja sobie gadam jakiś temat. Znaczy boss.
A co tam? Boże!
On zawsze tego w kurwa dostaje zawsze, bo fajnie było, ale w klasyku on tak się rzucał fajnie. Tutaj jest to troszeczkę zmienione, tak trochę wolniej to robi. Czekaj, bo ja sobie coś tak. Zwykle jak wspominasz tego, to już było. Znasz Secreta z Secret Witcherem? Znasz Secret z Secret Witcherem?
Secret Witcher?
No.
Nie mam pojęcia.
Ja też nie.
A proszę napisać, co tam się dzieje, to może to znajdziemy.
Właśnie, proszę napisać, kurde, dokładnie, bo bana dam.
<laughs>
<laughs> Dobra, idziemy tutaj. Watcherem.
O, nie Witcherem, tylko oglądaczem, podglądaczem, Watcher. A, Secret Watcher to przecież jest wielki kamikadze, który jest na tym, którego już...
No to już było.
To już było. On jest Secret Watcherem.
Obserwator, no ja wiem, że to jest obserwator, lol.
Podglądacz wolę. W ogóle...
No ale to już było, chodzi ci o tego wielkiego kamikadze, to już był na poprzednim live'ie.
Ty, czemu jemu życie nie schodzi? Ej, ja nie pamiętam.
Bo mamy pirata. <laughs> LOL!
Ej, ej.
Co taki dupny jest?
No właśnie, ej, ja nigdy tu nie byłem. W sensie nie walczyłem z nim takim wielkim czarnym.
Ej, ja też szczerze nie walczyłem, co to ma być?
To przez to, że my znowu przeszliśmy tą drogą, czy coś takiego, bo normalnie powinniśmy już pójść do bossa, a z jakiegoś powodu się zagadaliśmy i znowu tu jesteśmy. Ta krew w ogóle ile z niego wylatuje.
No to ja widzę kwiatuszki. <laughs>
Kurde, hipus.
Jeżeli chcesz obejrzeć tego live'a, to on jest w archiwum tutaj na moim hitboxie i możesz sobie obejrzeć na luzie ten live z tamtego Serious Sama, który był wtedy. To zobaczysz sam.
No i znowu patrz, ile mnie wywaliło, 300 kroków.
Ej, jego się za... Nie, da się go zabić! What? Co się z nim dzieje? Halo! Czemu on tańczy makarenę?
Nie widzę tego! Co?
No bez kiedy tańczył se, nie?
No i kurwa...
Po jajach go strzelam i mu HP schodzi. LOL! Co tu się dzieje? <laughs>